No cześć. Mam ciekawą informację, ponieważ jestem już na 23 poziomie karnetu zadymiarskiego i mam już 90 klejnotów. A kto grał, lub przepraszam, gra w Brawl Stars, to wie, że jeszcze przez jakiś czas lub już zdobył, albo już ma chęć zdobyć albo Surge'a, albo Maks w ofercie specjalnej. I się zastanawiam, kogo by tu wziąć. Czy Surge'a, czy Maxa. Ale tak postanowiłem po chwili, bo przed nagraniem testowałem te obie postacie, postanowiłem, że wezmę tą, powiedzmy sobie szczerze, tą droższą postać, czyli Maks.
See ya!
Ponieważ ona jest... Czy on? Ja zawsze myślę, że to jest ona. To jest postać, która ma <clears throat> więcej ładunków ataku, ma super zdolność szybkiego, no można powiedzieć, przyspieszenia. No i wiadomo, kupujemy. No i mam zamiar jeszcze ją przetestować na polu bitwy.
Go, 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 go!
Już mitycznie. Jeszcze nawet była promocja na ten.
Free energy! Go, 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 go!
Albo tą. <laughs> Okej. Tutaj mamy parę zadymiarzy moich. Od góry Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Frank, którym ostatnio grałem, znaczy no przed chwilą, Bea, Edgar, Genie, Gen, powiedzmy, że Genie. No i teraz Maks.
Let's go, come on, zip, zip!
Okej. <clears throat> Jak zauważyliście, mam jeszcze nagrody do odebrania. Takie oczywiście. Aleja pucharów. I chyba wiecie, co teraz będzie. <laughs> Jedziemy załadować Maxa. <clears throat> No, oczywiście monety. Tak się zastanawiam nad tym zadaniem z zadymą. To lecimy na sam dół. Ulepszamy Maxa.
Max to the max! Let's go, come on, zip zip! Sorry, didn't see you there. Go, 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 go!
Nice. No wiecie, mówiłem, że mam to Maxa ulepszyć, znaczy przetestować w boju, ale chyba mogę tak zrobić, że najpierw Maxa trochę przetestuję jakieś jedną rundkę, a
Kablam, pow, zap, turbo time!
potem będę dalej na zadymie. Chociaż spróbujmy, czy na zadymie ona się czy ona da radę.
Turbo time! Need more energy drink. Hey, what happened?
How?
3, 2, 1, blast off!
Help, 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 help.
Go, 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 go!
Okej. <laughs>
Why is everyone so slow?
Okej, jedziemy dalej, bo szczerze mówiąc się nie spodziewałem takiego zwrotu akcji. <laughs>
Let's go, come on, zip, zip! Sorry, didn't see you there. Max energy! No time, gotta move.
No nieźle, ale zauważcie, że nasz kolega, ten śmieciarz, on wyrzucał ten napój, co Maks ma.
Yes, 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 yes!
Co? A.
No time, gotta move.
Let's go, come on, zip zip! Try to keep up! Max to the max! We need more energy drink.
Oh shit.
Why is everyone so slow? Hey, what happened? Turbo time!
Co ma?
In the lead, winning number one, best of the best, woo! 3, 2, 1, blast off!
Już chyba mam ten, nie temat, tylko tytuł na filmik.
Who did that? Sugar Crash!
Maks i Zadyma.
3, 2, 1, blast off! Who did that? Energy levels critical. No time, gotta move! Go, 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 go! Free energy!
No nieźle.
Why is everyone so slow? 3, 2, 1, blast off!
No i mam następną skrzynkę. Jakieś misje są na później. No wiadomo, to co stałe. <clears throat> No dobra, to ja się tutaj żegnam. Jestem Adamos63. To była moja prezentacja i testowanie bohatera Maks na mapie Zadyma. Znaczy bohaterki Maks. Na razie.